Program z prędkością światłowodu dostarcza firma Redbi, oferująca najlepszy internet do nauki zdalnej.
Sytuacja się zmieniła w związku z luzowaniem obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa w Polsce. Od 12 lutego zmienia się wiele rzeczy. Między innymi dopuszczalne jest uprawianie sportu na obiektach sportowych zewnętrznych i z tego właśnie względu postanowiliśmy przygotować dla mieszkańców Sępólna Krajeńskiego lodowisko na terenie Centrum Sportu i Rekreacji. Tym razem w tym roku będzie to lodowisko usytuowane pomiędzy płytą główną naszego boiska i płytą treningową w miejscu, gdzie dotychczas znajdował się parking samochodowy. To miejsce jest odpowiednio doświetlone. To miejsce znajduje się w pobliżu naszych obiektów, gdzie będzie można też zainstalować odpowiednią muzykę, żeby stworzyć nastrój. Prace technologiczne przy budowie lodowiska trwają i ze względu na te prace, jeżeli uda nam się uzyskać odpowiednią i płaszczyznę, i jakość lodowiska, planujemy otwarcie tego lodowiska w weekend. Lodowisko będzie czynne w weekend od godziny 10 do godziny 21. W dni powszednie, jeżeli pogoda się oczywiście utrzyma, od godziny 7 rano do godziny 21. Przy Centrum Sportu i Rekreacji będzie też możliwość wypożyczenia łyżew. Oczywiście ta usługa wypożyczenia łyżew będzie odpłatna, będzie to symboliczna złotówka za wypożyczenie pary łyżew. Korzystanie z lodowiska będzie bezpłatne. Myślę, że możemy już dzisiaj zaprosić naszych mieszkańców na bezpieczne lodowisko na terenie Centrum Sportu i Rekreacji.